Wreszcie, bracia, myślcie tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. List do Filipian, 4 rozdział, 8 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Wspaniały Zbawicielu, Twoje słowo mówi mi, myślcie tylko o tym, co jest doskonałe i zasługuje na uznanie. To wydaje się łatwe, ale wdrożenie tego w czyn jest dla mnie naprawdę trudne. Wiem, że skupienie się na rzeczach godnych podziwu jest niepopularne. Ludzie, którzy pracują w mediach, prawie zawsze poświęcają uwagę negatywnym wiadomościom. Rzadko mówią o dobrych rzeczach, zwłaszcza tych, które robią ludzie należący do ciebie. Przyznaję, że skupianie się na dobrych rzeczach jest nie tylko niepopularne, ale również sprzeczne z moją upadłą naturą. Gdy Adam i Ewa zbuntowali się przeciwko Tobie, wszystko zostało zniszczone przez upadek, łącznie z moim umysłem. W efekcie skupienie się na rzeczach doskonałych, godnych podziwu nie jest dla mnie naturalne. Wymaga ciągłego wysiłku, ciągłej próby dokonywania właściwych wyborów. Panie, pomóż mi wybrać skupienie się na tym, co dobre, codziennie, chwila po chwili. Pomimo ogromnych problemów na tym świecie, istnieje wiele rzeczy godnych chwały. Raduję się, że Ty, ten, który jest najbardziej godzien chwały, jesteś stale przy mnie, bliżej niż moje myśli. W Twoje doskonałe, godne podziwu imię Jezu. Amen.